Cześć, tu Asia i Michał z Falkorem w Rejs. W tym odcinku zaczniemy poważniejszym tematem, czyli szczerym sprawozdaniem z tego, jak stanęliśmy na mieliźnie przy wyjściu z Ortigueiry. Opowiemy i pokażemy, jak to wyglądało, z czego naszym zdaniem wynikła ta sytuacja oraz czego się z niej nauczyliśmy. A żeby, spoiler, pokazać, że Falkor jest cały, zdrowy i dzielnie kontynuuje podróż, opowiemy Wam również, gdzie popłynęliśmy dalej, czyli o Ria północnej Hiszpanii, A Coruni, Vigo oraz okolicach Finisterru, a także za co lubimy hiszpańską Galicję, mimo że bywa wymagająca i nieprzewidywalna. To będzie dłuższy odcinek, więc siadajcie wygodnie. Zapraszamy. Zbliżając się do Ortigueiry, rozmawialiśmy we czwórkę z Cezarym i Mateuszem o dokładności map morskich w Europie i tym, czy projekty takie jak OpenSeaMap, gdzie to społeczności tworzą mapy morskie, są potrzebne. My staliśmy na stanowisku, że Europa Zachodnia zmapowana jest bardzo dobrze i że głębokości i dane zarówno z map oferowanych komercyjnie, jak i te z Navionics Sonar Chart dają naprawdę dobry ogląd tego, z czym mamy do czynienia. Że faktycznie słyszy się od ludzi żeglujących po odległych wyspach Pacyfiku, że mapy bywają mocno niedokładne, ale tutaj na naszym podwórku wszystko się zgadza. Życie niezwłocznie postanowiło zweryfikować niepoprawność naszych przekonań. Dwa dni później weszliśmy na mieliznę u ujścia rzeki Mera. A więc, jak to się stało? Po wypłynięciu z Gijón postanowiliśmy wpłynąć w jedną z północnych Ria, do Ortigueiry. Bardzo lubimy wchodzić w rzeki na wewnętrzne wody, stawać na kotwicy i w portach w ciekawych geograficznie miejscach. Dwa dni wcześniej, wpływając w głąb rzeki, nie mieliśmy najmniejszego problemu. Trzymaliśmy się dokładnie wytyczonego szlaku, wchodziliśmy pod koniec przypływu, wcześniej czytając opinie o porcie i kotwicowiskach w dorzeczu. W niedzielę, niedługo po świcie, rzuciliśmy cumy. Plan był taki, żeby zrobić około dobowy przelot i korzystając z zamykającego się okienka pogodowego następnego dnia, dotrzeć do Pontevedry, gdzie do załogi dołączyć miał wieczorem Michał. Płynąc rano, mniej więcej w połowie odpływu, również podążaliśmy dokładnie według mapy po najgłębszym torze. Zgodnie z tablicami pływów powinniśmy byli mieć co najmniej metr zapasu, nawet gdybyśmy przepływali w najniższym momencie pływu. Mimo to, w miejscu, gdzie rzeka spotyka już bezpośrednio wchodzące od oceanu fale, Falkor raptownie zahamował i utknął w miękkim piasku podwodnej łachy. Pierwsze próby wycofania się swoim śladem nie przyniosły pomyślnego skutku. Unosiliśmy się nieco na wodzie, a następnie lekko uderzaliśmy i osiadaliśmy na dnie, wpychani siłą nurtu i odpływu głębiej na mieliznę. Po około dziesięciu minutach walki silnikiem zapadła decyzja. Trzeba wezwać pomoc.
Wystarczyłaby dowolna łódź motorowa z niewielkim zanurzeniem, których w marinie piętnaście minut w górę rzeki stało kilkanaście, a idealnie ponton, R I P. Podalibyśmy linę holowniczą rzutką, a sto czy sto pięćdziesiąt koni silnika łodzi przeciągnęłoby nas niezbędne nam kilkanaście metrów w stronę głębokiej wody i bezpieczeństwa. Wiedzieliśmy, że bez pomocy możemy zostać na mieliźnie do przypływu, czyli w tym czasie jakieś dwie godziny. Nadaliśmy pan-pan i starając się na podskokach przemieszczać w stronę, z której spodziewaliśmy się nieco większej głębokości, obserwowaliśmy, co się dzieje. Gdy woda opadła jeszcze bardziej i zaczęliśmy obawiać się o potencjalne zapchanie chłodzenia silnika, wyłączyliśmy go i postawiliśmy mały kawałek foka. Po niedługim czasie od naszego komunikatu na pobliskiej plaży pojawiła się dwójka bombeiros, czyli strażaków. Wyraźnie byli tam po to, żeby monitorować sytuację, ale nie mieli przy sobie żadnego widocznego sprzętu ratowniczego. Jeśli zaś chodzi o S A R, to powiedziano nam, że zostanie wysłana do nas jednostka Lima Sierra Langosteira i powinniśmy się jej spodziewać za około godzinę. Gdy jednak przybyli, pokręcili się na wejściu do zatoki, a następnie dostaliśmy komunikat, że nam nie pomogą, bo jest za płytko. Niestety ani S A R, ani strażacy w tej okolicy nie dysponowali odpowiednim sprzętem, bo trudno uwierzyć, by nasze zgłoszenie, że utknęliśmy na mieliźnie oraz znajomość terenu pełnego łach i płycizn nie była wystarczająca, żeby uwzględnić zanurzenie wysyłanej jednostki. Powiedziano nam, że ta łódź ratunkowa nie będzie w stanie pomóc jeszcze przez około trzy godziny. Nie miało to już większego sensu, ponieważ właśnie zaczynał się przypływ i można było się spodziewać, że po upływie takiego czasu sami powinniśmy dać radę zejść z mielizny. Widok Google Maps z satelita znacznie lepiej pokazywał lokalizację głębszego koryta rzeki oraz naniesionej przez fale rozległej łachy piachu na wejściu, tak zwanego sandbaru. Z widoku satelitarnego wyraźnie widać było, że głębsze koryto znajduje się bliżej lądu, po naszej zawietrznej. Zrezygnowaliśmy więc z rzucenia kotwicy i z częściowo rozrolowanym fokiem pozwoliliśmy znieść się z wiatrem w jego stronę. Po około godzinie, gdy poczuliśmy, że podskoki dają nam dłuższe momenty pływalności, uruchomiliśmy silnik. Uwolniliśmy się i ruszyliśmy w stronę środka koryta, a następnie z powrotem w górę rzeki. Daliśmy znaki strażakom na brzegu i po chwili skontaktowaliśmy się przez U K F K, że jesteśmy znów wolni i że płyniemy stanąć na kotwicy, by sprawdzić stan Falkora. Początkowy plan był taki, żeby niezależnie od tego, czy mamy jakieś uszkodzenia, czy nie, przejść wąskie gardło tylko na zewnątrz i zostać w pobliżu na kotwicowisku za murem przy wejściu do Rii. Mimo wszystko było to wydarzenie, po którym byliśmy zmęczeni i zdenerwowani, a Falkor niepewny żeglugowo. Tak czy inaczej, jako że i tak trzeba było na kotwicy w rzece jeszcze poczekać, ubrałam piankę, maskę, fajkę i płetwy, wzięłam GoPro i poszłam pod wodę pooglądać i ponagrywać dno. Falkor, poza odrapaną farbą antyporostową, okazał się być nieuszkodzony w żaden widoczny sposób. Ster osadzony był prosto i dobrze, a śruba sprawna i scentrowana. S A R kilkakrotnie prosił o potwierdzenie, że z nami wszystko okej, kiedy finalnie po obejrzeniu Falkora pod wodą daliśmy znać, że nie mamy żadnych widocznych uszkodzeń, czekająca bezsilnie u wejścia Langosteira odpłynęła.
Po szczegółowych oględzinach kadłuba, pięty masztu, olinowania stałego oraz po odpoczynku, herbacie i przegadaniu wydarzeń uznaliśmy, że pierwotny plan nocnego dłuższego przelotu do Pontevedry nie jest dobrym pomysłem, ale możemy się za dnia przemieścić nieco dalej, w stronę na zachód do Cedeiry. Bardzo ostrożnie i obserwując zachowanie Falkora, pożeglowaliśmy dalej. W całym tym wydarzeniu sprzyjało nam kilka okoliczności. Budowa Falkora, czyli jego długi kil i ogólnie mocna struktura, typ dna, czyli miękki, drobny piach, niewielkie fale oraz fakt, że mieliśmy już doświadczenie z mielizną i wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Więc oprócz konieczności zmiany planów i stresu dla jachtu i załogi, nic złego tak naprawdę się nie stało. Jakie z tego wnioski? Niestety nie można do końca ufać mapom morskim, również w Europie, szczególnie przy ujściach rzek. I zdecydowanie należy zerknąć na zdjęcia satelitarne dla porównania z mapami, gdy przepływa się przez skomplikowane i potencjalnie płytkie obszary. O ile nie ma się absolutnej pewności co do głębokości, powinno się wchodzić lub wychodzić z rzeki w czasie przypływu, jeśli to możliwe, ze słońcem za plecami, tak aby potencjalną mieliznę móc zobaczyć. Warto też posłać kogoś na dziób, kto będzie wypatrywał mielizny przed sobą, bo przy pięciu sześciu węzłach i zmieniającej się szybko głębokości dna echosonda umiejscowiona w pobliżu rufy nie pomoże. I wreszcie mapowanie dna przez społeczność OpenSeaMap. Nawet tak mało popularne miejsce jak Ortigueira miesięcznie pokonywane jest przez łodzie wyposażone w echosondy i mogące mapować dno setki, jeśli nie tysiące razy. Brakuje tylko, by logować te dane, a następnie wysyłać je na serwer. Dla nas jest to jedno z zadań na najbliższy czas. Mamy nadzieję niebawem zbudować i zamontować potrzebną elektronikę, wciągnąć pod saling banderkę OpenSeaMap i dołączyć do społeczności mapującej dno, by w ten sposób ustrzec inne jachty przed mieliznami. Niestety to wydarzenie pomieszało nam nieco plan i nasz nowy załogant, Michał, który przylatywał do Porto i miał podjechać autobusem do Pontevedry, żeby tam się zaokrętować, musiał przenocować gdzieś do następnego dnia. My w tym czasie dopłynęliśmy do Cedeiry i stanęliśmy na noc na kotwicy w przyzwoicie osłoniętej zatoce. Nie zeszliśmy tam jednak na ląd. Byliśmy dość zmęczeni dniem pełnym wydarzeń. Zjedliśmy więc wspólnie ugotowany obiad i poszliśmy spać, a rano ruszyliśmy dalej. Z Michałem zgrupowaliśmy się dopiero następnego dnia w A Coruni i na dalszą część wyprawy wzdłuż wybrzeża Galicji wyruszyliśmy już we czwórkę. A więc A Corunia. W A Coruni poza przyjemnym starym miastem samym w sobie, w szczególności na odwiedzenie zasługuje latarnia Torre de Hercules, najstarsza na świecie czynna latarnia morska zbudowana przez Rzymian między dziewięćdziesiątym ósmym a sto siedemnastym rokiem naszej ery. Z wiekami obudowano ją dodatkowo z zewnątrz, ponieważ pierwotnie miała jedynie spirale zewnętrznych nieosłoniętych schodów. Przebudowano szczyt i pozmieniano kilka elementów. Jest prawdziwie wyjątkowa, a widok z niej spektakularny.
Poza tym polecić możemy poleconą nam przez lokalnych znajomych Pulperia Fiuza, w której zjeść możecie tradycyjne dla regionu pulpo, czyli ośmiornicę. Wino wciąż serwuje się tu tradycyjnie w miseczkach, pulpo na drewnianym talerzyku, a w środku zobaczycie głównie lokalnych mieszkańców. Jest też przepiękny sklep Graneiro de Amelia z przyprawami, ryżami, makaronami, w którym nasypuje się je na wagę z dużych worów. Pachnie i wygląda tam przepięknie. Fani sztuki mogą też być zainteresowani obejrzeniem w przestrzeni miejskiej znanej rzeźby Botero, rzymski legionista, czy Charona, wykonanego przez Ramona Conde. A Coruña jest bogatym i spokojnym miastem i wyraźnie widoczne jest to w jej charakterze. Stamtąd już na spokojnie pożeglowaliśmy poeksplorować lokalne Ria. Na początek zakotwiczyliśmy w Ares, a następnego dnia w Corme. Wybrzeże, okolice Finisterru i pobliskie Ria oferują jachtom niezwykle malowniczą różnorodność terenu i wiele opcji na schowanie się przed wiatrem w niewielkich portach i wewnętrznych zatokach. Skorzystaliśmy z tego, skacząc każdego dnia po kilkanaście, kilkadziesiąt mil i co noc zatrzymując się w nowym miejscu. I o ile naprawdę jest w czym wybierać, to musimy też jednak uczciwie przyznać, że nie daliśmy sobie wystarczająco czasu w tych miejscach, żeby je zwiedzić i zrozumieć. Po części wynikało to z tego, że pogoda nam nie sprzyjała, bo wiało tylko wieczorami na kotwicowiskach. Więc często musieliśmy czekać na wiatr, by całej podróży nie przebyć jako motorówka z masztem. Finisterre na Costa de Morte, czyli po galicyjsku Wybrzeżu Śmierci, zwanego tak od ogromnej ilości statków, które rozbiły się tutaj, znany jest z epizodów bardzo wietrznej pogody, wielkich fal i roqueiros, lokalnych piratów morskich, którzy mylnymi sygnałami sprowadzali statki kupieckie na skały i mielizny. I choć roqueiros przejmować się obecnie nie trzeba, to już bardzo silny wiatr i fale potrafią być tu nadal bardzo niebezpieczne. My opłynęliśmy go kolejny raz bez przeszkód, w dobrą pogodę i w umiarkowanym wietrze, ale nadal mamy do niego duży respekt. Cortegada to nieduża wysepka rezerwat w Ria Arosa. Można przy niej kotwiczyć, jeśli dokona się wcześniej rezerwacji. Skorzystaliśmy więc z tej opcji. Płynąc w głąb Ria mija się długi pas licznych platform, które naszym zdaniem są farmami muszli, co oszacowaliśmy po sporej ilości lin podwieszonej pod każdą taką platformą. Niesamowity widok, który ciągnie się milami. Sama wyspa była bardzo ładna, choć mało ekscytująca. Zwodowaliśmy ponton i wybraliśmy się na nią na spacer, ale poza krótką wędrówką ścieżką wokół i przez sympatyczny las niewiele tam można porobić. Jest kilka ruinek, mały kościółek, niewielkie plaże. Niestety, jak i w innych tutejszych rezerwatach, nie można schodzić ze ścieżki. Najciekawsze, czego się dowiedzieliśmy, to to, że wyspa ta jest największym krzakiem liścia laurowego. Faktycznie był wszędzie i tworzył miejscami niemały gąszcz. Wracając pontonem z wizyty na wyspie, trafiliśmy natomiast na fenomenalny i niespodziewany spektakl. Na akwenie, tuż za kotwicowiskiem, gdzie stał Falkor, samolot gaśniczy trenował pobieranie i zrzucanie wody.
Niesamowicie było to zobaczyć na żywo i z tak bliska. Następnie dotarliśmy do Vigo. Bardzo lubimy Vigo i Cangas. Super było się tu zatrzymać i tym razem. Vigo oferuje to wszystko, co powinno nieco większe miasto i miło po nim pospacerować. A Cangas ma przytulną atmosferę i sporo dobrych knajpek. Warto tam się pojawić, zwłaszcza w czasie Fiery de Tapa, czyli festiwalu tapas. W zeszłym roku objedliśmy się tam fenomenalnie. Nabywamy tu także jeden z ulubionych trunków, czyli Albariño, galicyjskie białe wino, które najlepiej kupować w sklepach frutas i verduras, czyli w warzywniakach, bo wtedy można kupić je z lokalnych winnic, czasem nawet bez etykietek. Pogoda w tych okolicach jest ogromnie dziwna i zmienia się często i wedle naszych wrażeń ma duże powiązanie z lokalnymi zmianami temperatur i ukształtowaniem terenu. Na wyjściu z Vigo w środku dnia dosłownie połknęła nas gęsto jak mleko mgła. Wielkie statki buczeniem oznajmiały, że wchodzą do akwenu i były widoczne na E A S-ie, ale dostrzec je było można tylko, gdy pojawiały się jak góra tuż obok. Kurczę, trochę to było straszne. Kroiliśmy tę dziwną chmurę olinowaniem, a z want i masztu lała nam się woda, mimo że nie padało. Na włosach i rzęsach rosiły nam się krople. W końcu zaczęło się przejaśniać, a na widoku nieśmiało pojawiły się nam wyspy Cies. Dopłynęliśmy do jednej z trzech dostępnych dla kotwiczenia zatok i rzuciliśmy kotwicę. Skusiliśmy się nawet na popływanie w pobliżu jachtu w tej dziwnej, mglistej pogodzie, ale woda była okrutnie zimna, więc nie trwało to długo. Powycieraliśmy się i zabraliśmy za wspólne szykowanie obiadu, małych kalmarów. Bardzo chcieliśmy odwiedzić te sławne wyspy Cies, nazwane lokalnie europejskimi Karaibami. Należą one do rezerwatu przyrody, więc aby je odwiedzić i zacumować w jednej z kilku dostępnych zatoczek, musieliśmy się uprzednio zarejestrować i zarezerwować sobie termin. Jest to bezpłatne, ale władze parku w ten sposób limitują liczbę odwiedzających jachtów. W sumie ma to sens i jest uczciwym postawieniem sprawy. Niestety mimo limitów ilość turystów przybywających tu promami jest naprawdę duża. Mimo że dotarliśmy na Cies w poniedziałek, to i tak były tłumy. Namiotowy kamping też wydawał się dość pełen. Mamy bardzo mieszane uczucia po tej wizycie. Wyspy faktycznie są piękne, choć nazywanie ich Karaibami, gdy nie ma tam ani jednej palmy, to moim <laughs> zdaniem spory stretch. Widoki, plaże i woda, mimo że zimna, są naprawdę przyjemne. Piękny piasek, fajne ścieżki, pachnące lasy. Tylko właśnie ścieżki. Wszystko bardziej sprawia wrażenie specjalnie przygotowanego parku czy skansenu niż dzikiej przestrzeni. Ścieżki, a w zasadzie drogi są równe, szerokie i nie wolno z nich schodzić. Jest kilka tras, kilka plaż, kemping, jaskinia, dwie restauracje i tyle. Nie ma i nie wolno nic innego. Z jednej strony to zrozumiałe, uwzględniając popularność i bliskość do cywilizacji. Ale jednak żal, że nie mogło być jakoś bardziej autentycznie i bez prowadzenia za rękę.
Niemniej jednak nie żałujemy, że się tam zatrzymaliśmy. Cies na kotwicy było bardzo miłe, zwłaszcza rano i wieczorem, gdy tłumy jeszcze nie opanowały wszystkiego, co dostępne. Udało nam się popływać, wdrapać na wzgórze latarni morskiej na zachód słońca oraz stworzyć z piachu wiekopomną rzeźbę przedwiecznego pana Macki. Wiekopomną przynajmniej do czasu, aż zjadł ją przypływ. Budowniczy tego dzieła mieli w sobie inspirację, zapał i albarino, więc efekt spełnił oczekiwania ekspedycji inżynieryjnej. Chłopaki były tak zadowolone ze swojej pracy, a rzeźba tak duża, że nie obeszło się bez zdjęć lotniczych. To znaczy Mateusz wlazł na barana Michałowi i tak z potrzeby chwili narodził się biedadron.
Zajebiście.
Po dwóch dniach na Cies wciągnęliśmy kotwicę, a następnie ruszyliśmy na południe i niebawem pożegnaliśmy Hiszpanię, płynąc do Portugalii w stronę Porto. W zasadzie ostatni etap nas nie rozpieszczał. Pogoda była umiarkowanie sprzyjająca, czasem chłodno, bez wiatru lub z wiatrem w pysk. Mimo tego, że jesteśmy w środku lata w Hiszpanii, wielokrotnie na deku siedzieliśmy w grubych bluzach i kurtkach. Niby należałoby wybaczyć, bo to w końcu Atlantyk, ale jednak nieco inaczej wspominaliśmy to wybrzeże z naszej poprzedniej podróży. Czasem wychodziliśmy na jedzenie na ląd i próbowaliśmy lokalnie oferowanych dań. Odwiedzający nas Michał nawet skusił się na świńskie uszka, które ja po nim potem musiałam dojadać. Często też gotowaliśmy na jachcie i wtedy załoga dzielnie pomagała, a metody dostosowane były do warunków. Nie zawsze knajpki były zachęcające, a w sklepach dawało się kupić pyszne, świeże produkty. Jak do tej pory umiarkowanie jesteśmy zadowoleni z dostępności produktów jachtowych, a sklepy żeglarskie są raczej słabo zaopatrzone. Za impelerem do naszego silniczka zaburtowego do pontonu chodzimy już dobre dwa tygodnie, a nie jest on nijak nietypowy. Jednak nasze przyzwyczajenie do brytyjskich sklepów pełnych pięknego szpeju i z grubymi katalogami tego wszystkiego, co można zamówić na jutro pojutrze, mozolne próby zdobycia potrzebnych części w Hiszpanii są nieco frustrujące. W Vigo w czterech kolejnych sklepach żeglarskich nie udało się zdobyć ani impelera, ani nitów aluminiowych, ani nierdzewnych wkrętów typu Torx. No cóż, szukamy dalej. Również i tryb, jaki sobie po części zorganizowaliśmy, a po części wynikł z warunków, okazał się dość wymagający. Jednak chyba łatwiej czasem zrobić dłuższy morski przelot, dopłynąć gdzieś i chwilę tam zostać, niż codziennie żeglować i kotwiczyć, nawet jeśli to małe odcinki. Niemniej jednak ogromnie fajnie było odwiedzić tu tyle miejsc. Wiele zobaczyliśmy i doświadczyliśmy. Jesteśmy naprawdę zadowoleni, że nie ominęliśmy tych okolic, tnąc bezpośrednio na południe. Jest tu wymagająco, ale ciekawie. Było warto.
I dare you dig a little deeper. It makes you feel a little stronger. Who knows what you may find? You'll see in your own time. It might just take a little longer. It all goes by so slowly. Ooh, you waited Whole life, your days turn into nights. Now let the river flow deep into the ocean. All the time you go, you are moving with the motion. Let the river flow. Can you hear it whisper? It goes by so slow, like a solitary drifter.
I to tyle na dzisiaj. Mamy nadzieję, że żeglarzom przydadzą się nasze doświadczenia, a jeszcze nie żeglarzy nie odstraszyliśmy zanadto. Niezmiennie ogromnie dziękujemy też naszym patronom za wsparcie i zaangażowanie. Wysyłanie do Was kartek co miesiąc jest dla nas bardzo miłym wydarzeniem. A także Wam. Dzięki, że oglądacie, udostępniacie i lajkujecie nasze filmy i posty. Otrzymujemy od Was dużo wspaniałego i mocno motywującego feedbacku. To bardzo pomaga chcieć tworzyć je dalej. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Ciepłą pizzę i...
Pal się, tyle ci powiem.
Ale razem!
A nie mógłbyś sobie czymś japy zapchać? Nie, nie, kurwa, nie spuszczaj wody, nie spuszczaj wody.
Celuję w nas totalnie.